Siema, tutaj ja, Petrykowski Podłoga. W dzisiejszym filmiku reaguję na Ohio Cocomelon. No i jest mango, a więc można zaczynać. I teraz musimy przetrwać. Jeden raz mogę się zaśmiać. Albo dobra, dajmy dwa. Niech będzie dwa. Ok? I kary jeszcze w sumie nie wymyśliłem, ale podam wam w opisie. Dobra, zaczynamy. Nie, no już. Special Edition. Kurde. Dobra. Number 50. Nie no. Nie no. Oj. Nie no, co jest?
No.
No. Okej. Co? Okej. Ja nie jestem osobą stopową. Ja nie jestem osobą, która lubi patrzeć na stopy, okej? Dobra, dobra, lecimy dalej. No bo nie no. Nie no. O, kotek z truskawką. Jej, co, to nie ma sensu.
Sami nas uczycie, że sport to nuda i zero przydatnej wiedzy.
Co to było? Dobra, może dobra, to jest za łatwe dla mnie.
Więc albo sobie odpuśćmy, albo zróbmy z WF-u przedmiot, który ma sens i wprowadźmy go na maturę.
Może zmieńmy na jeden raz. Jeden raz mogę się zaśmiać.
Podpisz petycję na maturazwf.pl.
Także w sumie to jeden raz się zaśmieję, to przegrywam już.
Więc panie kochany, chodź pan gdzie chcesz.
A więc jeden raz tylko.
Ale prawdziwe zakupy to rób w Lidlu.
Dobra, lecimy dalej. Nie, no nie. Co to jest?
Oh no.
Co to się stanęło? A, już widział intro. Już widział intro Cocomelon, już pobiegł. To jest czysty respekt. That's too fast. Co tu się stanęło? Ty! Jaki beat! To jest taki niezły. Prawie, szczerze, prawie się zaśmiałem.
Oh my God.
Nie! Wiedziałem, że to będzie.
Jakby on nic nie pokazał. To jest kinda sus. Kinda sus. Kinda sus. Nie, ja bym się sikał w gacie. Nie no, na serio, ja muszę go załatwić. To jest DJ.
Are you fucking blind?
Co? <laughs> Nie. Co to było? Dajcie mi to puścić jeszcze raz, bo to było za mocne. Co to jest? Nie, błagam, nie. Ty, speedrun, speedrun.
Oh my god, bro.
Oh my god, bro. What? <coughs>
Touch my spaghetti!
Oh my goodness. Floss, nie. Oh my god, bro. To nie jest 2018, gościu, gdy to jest początek. Nie, mnie rozbiło to, jak on się śmiał, gościu. Nie, ja to widziałem.
Hold up. Wait a minute.
Hair.
Something ain't right.
Nie.
Please, please. Who is that coming out the goddamn?
Nie, to jest. Tańce z Fortnite'a. Normalnie reakcja, jakby ktoś strzelił bramkę w FIFA. Coś z FIFA tak było. Na stówę. Nie. Nie, nie gadaj, że to było w aktualnym Cocomelon. Nie gadaj.
Your mom!
O!
No one told me there'd be jump scares in here.
Ale się przestraszyłem. Nie, to jest. Nie wiem. Nie, ja chcę takiego DJ-a na imprezę.
And I met you.
Nie no. Nie! Nie, tylko nie to. Nie. Co to jest?
O nie. To było creepy. Jak on tak szybko je?
Stop the
Nie! Nie! Prawie się zaśmiałem. Nie! Nie! I jeszcze taki dźwięk. That's why he's the goat. Nie, no nie.
Oh my
Co to było? Nie, no to jest smutne. Nie, ja to wiadomo, co tu będzie.
Oh no. You stupid.
Nie, to jest bez sensu totalnie. Halo, błagam. Koniec.